Cześć mordeczki, z tej strony Szymon. Jak, Szymon, jak myślicie, co to jest? Niby to są grzyby, ale zakopany człowiek. No i, no i to widać właśnie palce. Raczej palce. Albo to są grzyby, jeszcze nikt o tym nie wie. Tutaj y, y, pan robił, taki, no, robił zdjęcia samochodu na sprzedaż. Zauważył coś, zobaczyliśmy coś niepokojącego, że tam po drugiej stronie coś jest. Na tym zdjęciu yy, widzimy, że ta dziewczyna robi sobie zdjęcie, prawda? No. Blondynka, wszystko dobra, okej. Okay. <coughs> Tutaj, <coughs> przepraszam za to kaszel, widzimy coś bardzo niepokojącego i to jest oparte na faktach. Tutaj dziewczynki zostały sobie w klasie zrobić sobie zdjęcia, ale zobaczyły no, herring. Tutaj B M K jest wszystko. Facet sobie zrobił zdjęcie, zobaczyli to policja i facet powie, po prostu dał perukę, wszystko oblał keczupem. No i tak właśnie widzimy, co tu jest. Wszyscy myśleli, że to zbrodnie, ale to tylko peruka i popsikał ketchup. Tutaj widzimy tego oto pana. To tak dokładnie nie wiem, jak się on nazywa, ale po tym zdarzeniu nie chcę wam mówić, co on narobił. Popełnił aż dwadzieścia pięć y, przestępstw. Zabił no, bardzo dużo ludzi. Właśnie teraz widzimy y, pana, ale nad jego głową widzimy coś strasznie niepokojącego. Niby to dym, ale to dym raczej nie jest. Tutaj widzimy no, niepokojącego coś, ale to jest tylko maska z góry. Tutaj widzimy niby e, siedzi sobie facet i zrobił zdjęcie takie o, i widzimy na obrazku niby dół, a tak naprawdę y, zrobił sobie taką aplikację sobie taką specjalną pobrał. Jak chcecie jeszcze coś, żebym nagrał, dajcie łapkę w górę i komentarzyk.